A teraz to, o czym wspomniałem. Oprócz występu w meczu Piast, niezwykłe zadanie teraz będzie mieć Jakub Bednaruk, szkoleniowiec MKS-u Będzin, a także asystent trenera Witala Heinena. Pan Bednaruk poprowadził polską reprezentację w najważniejszym meczu turnieju finałowego tegorocznej Ligi Narodów, w którym biało-czerwoni wygrali, triumfując w całych rozgrywkach. Ten sukces okraszony był medalami, a trener Bednaruk postanowił przekazać swój krążek na licytację charytatywną na rzecz Fundacji Herosi. I teraz trener wręczy medal firmie ANBUD, która wygrała tę licytację. Przypomnijmy, że medal został wylicytowany za kwotę 15 tysięcy złotych.
Działa? Działa, działa. Przede wszystkim bardzo dziękuję tam za przysłodzenie tutaj panu speakerowi, bo tak mi przysłodził, że to aż ja się zaczerwieniłem. Nie byłem niespecjalnie asystentem, tam przejeżdżałem przez Chicago i kazali mi jeden mecz postać przy ławce i się okazało, że wygraliśmy 3-0. I po tym meczu stwierdziłem, że ten medal, ja po prostu przyjechałem, takie 7 dni wakacji dostałem w Chicago i nie za bardzo chyba nie zasłużyłem, no bo nie byłem tą grupą cały czas. Więc postanowiłem, żeby pomóc tej fundacji Herosi wystawić na licytację i co spontanicznie od razu dostaliśmy odzew z firmy będzińskiej ANBUD, która powiedziała, że ten medal musi być w Będzinie. Więc bardzo dziękuję. Kwota 15 tysięcy złotych. Słuchajcie, to jest naprawdę bardzo dobre pieniądze. Bardzo dziękujemy. Herosi. Tak. Przekazujemy oficjalnie Herosom. To jest takie tak są czeki właśnie wydawane. Jakbyście nie widzieli czeku na 15, to tak wygląda.
Szanowni Państwo, 3 lata temu dołączyliśmy do siatkarskiej rodziny, wspierając będziński klub MKS Będzin. Jak wszyscy chyba dobrze wiemy, polska siatkówka charakteryzuje się tym, że jest jedną dużą rodziną, która zawsze się wspiera. I dla nas było naturalnym, że będziemy ten medal licytować i o niego walczyć, tak jak walczą dzieciaki z chorobami nowotworowymi. Ale żeby czynić dobro, chcielibyśmy ten medal puścić dalej. Żeby ta iskierka, która padła ze strony naszego trenera, naszego będzińskiego trenera, kiełkowała. Jak wiecie, pewnie może nie wszyscy, ale członek naszej siatkarskiej, będzińskiej rodziny, Emil, potrzebuje teraz wsparcia. To jest asystent trenera, jego nienarodzone dziecko już walczy o życie. Jak tylko się urodzi, musi zostać poddane operacji. Chcielibyśmy, żeby ten medal poszedł dalej, żeby znalazł się ktoś, kto go wylicytuje być może za jeszcze większe pieniądze i te środki zostaną przekazane Emilowi po to, żeby jego młody mógł żyć.
Szanowni Państwo, w imieniu Fundacji Herosi chcielibyśmy bardzo serdecznie podziękować za 15 tysięcy złotych. Jest to dla nas duży zastrzyk na nierefundowane leczenie, leki, chemioterapię dla naszych podopiecznych z Instytutu Matki i Dziecka w Warszawie. To są dzieci z chorobami nowotworu kości, więc naprawdę bardzo dziękujemy. A przy okazji, tak proszę Państwa, dziesięciolecie Plaży Gotyku, a my obchodzimy też dziesięciolecie istnienia Fundacji Herosi, więc bardzo, bardzo dziękujemy za ten prezent, zarówno firmie ANBUD, jak i rodzinie Kaczmarczyków. Bardzo dziękujemy.